Urodziłam się w Warszawie i ponad 40 lat w Warszawie przemieszkałam. Natomiast w chwili, kiedy się rozwiodłam, zdecydowałam się zmienić miejsce zamieszkania. I był to taki przełomowy moment, kiedy zaczęłam myśleć na temat zmiany diametralnej mojego życia. Skąd się wziął pomysł drewnianego domu? To są jakieś wspomnienia z dzieciństwa. Na pewno to jest chęć wyprowadzki z betonowego bloku. Na pewno jest to chęć życia bliżej natury, ponieważ już nie brałam wtedy Warszawy pod uwagę jako miejsce mojego zamieszkania, tylko bardzo chciałam się wyprowadzić gdzieś poza Warszawę. Znalazłam działkę tutaj, gdzie w tej chwili mieszkam, w Kępie Niemojewskiej. Wiedziałam, że będę musiała tutaj zająć się zupełnie inną pracą niż do tej pory. Ja pracowałam jako sekretarka, sekretarka asystentka. Postanowiłam już być tu i teraz i zacząć rozwijać swoją pasję. Ale tę pasję też musiałam dopiero odkryć. To nie było takie proste. To nie wzięło się od razu. Zaczęłam wspominać wakacje u babci, zaczęłam wspominać koronkowe firanki, wspominałam też pościel taką białą, płócienną, wykrochmaloną, w której zawsze mogłam u babci spać. I taka tęsknota za tym chyba spowodowała właśnie decyzję o szyciu, ponieważ pierwszą decyzją, co będę szyć, takim pierwszym hasłem to właśnie była babcina pościel. Pościel z koronkami i pościel z haftami. Zaczynałam od prostego sprzętu, sprzętu domowego, od maszyn domowych. Kolejny krok to właśnie profesjonalna maszyna hafciarska i dzięki tej maszynie nareszcie mogłam rozwinąć moją taką ideę umieszczania na przedmiotach użytkowych haftów ludowych. Bardzo mi zależało na tym, żeby nazwa mojej firmy też jak gdyby kojarzyła się z czymś dawnym, w języku, który teraz już niestety odchodzi w zapomnienie, więc też i ten kram w jakiś sposób <laughs> chciałam ocalić. Moimi klientkami są głównie kobiety. Są to panie, które naprawdę są wymagające, jeśli chodzi o jakość wykonania, jeśli chodzi o jakość tkanin, z których są te produkty wykonane, ale przede wszystkim wymagają formy. Staram się, żeby Jeżeli forma jest powtarzalna, to żeby przynajmniej właśnie hafty znajdujące się na tym i dodatki były unikatowe. Przepięknym dodatkiem jest tkanina cienka, którą nazywam lnianą mgłą. Jest to tkanina przezroczysta i naprawdę przepięknie prezentuje się w oknach. Każda moja zazdrostka, każdy komplet pościeli, nawet każda zakładka czy inna drobna rzecz ma swoją nazwę. Staram się te nazwy nadawać czy od właśnie haftów, czy regionów, z których te hafty pochodzą, ale też niektóre hafty biorą się z mojej wyobraźni. Mam na przykład zazdrostkę, którą nazwałam meandry. Meandry to są zakola. To jest coś, co się wije. Tak jak nasza pilica, nad którą mam dom. W moich poszukiwaniach pięknych haftów trafiłam na wyjątkowy moim zdaniem, gdyż bardzo bogaty kolorystycznie haft górnośląski. To jest haft z okolic Bytomia. Ten haft dla mnie istnieje tylko na bardzo ciemnym, czarnym tle. I tak jak ze wszystkimi haftami staram się zachowywać, na ile pozwala mi paleta kolorystyczna nici, staram się zachowywać oryginalne kolory bądź kolory bliskie temu oryginałowi. Dzięki temu, że wychodząc za próg domu albo wyglądając przez okno mojej pracowni, gdzie widzę sosny, gdzie widzę zieleń, to wiem, że w każdej chwili mogę się wyciszyć i odpocząć.